Siemanko, witam was serdecznie, jestem Herwi, a to jest pierwszy odcinek z Minecrafta na modach. Będzie to moja nowa seria, oj, nie, nie multiplayer, tryb jednoosobowy. Yy, będzie to moja nowa seria, na której będę dodawał co jeden odcinek dwa, trzy mody, może jeden czasem się zdarzy. Na początku startuję tylko z modem Optifine i modem Rains Map. No. To jest na początek, potem będę wygrywał coraz więcej tych modów, aż w końcu się ich dużo uzbiera. No. Ładnie nazwiemy sobie nasz świat Minecraft na modach. Tryb gry weźmiemy hardkorowy, więcej opcji świata. Generuj struktury włączone, to jest super płaskie wielkie biomy domyślne. Weźmiemy sobie domyślne. I, i, i no co, zaczynamy naszą zabawę. Generowanie terenu. <laughs> Nie mogę się doczekać normalnie. Okej, jesteśmy. O, wilk. Hardkorowo. Generuj się mapko. O, od razu są ładnie pozaznaczone czanki ze slime'ami. Tylko, tylko, tylko jedynym minusem jest to, że zrespiłem się na zimowym biomie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. I to zawsze jak to w każdym let's playu rąbiemy drewno na początek. Tak, chciałbym właściwie, żeby tak ten mm, mój, moja, ta moja seria Minecraft na modach wyglądała tak, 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 tak fajnie, tak oldschoolowo, jak to kiedyś się nagrywało. Tak multum tych filmów jest, ale nigdy tak nie nagrywałem właściwie na poważnie i pomyślałem sobie, że a co tam nagram serię, może komuś się spodoba. Jedynym upiększeniem jest to, że, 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 że jest to na właśnie na modach. Ogólnie gram na texture packu Faithful. Jeżeli nie będzie się wam podobał, to możecie to napisać w komentarzach, abym zmienił. No, mm-hmm. Najpierw sobie zrobimy właśnie crafting table i od razu weźmiemy, weźmiemy E, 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 wągiel. Kurde, crafting table, nie patyczki. Nie myślę, nie myślę, coś tu. Mózg off, mózg off. I, i, i... Hmm. Dwa niech będą. Chociaż właściwie od razu zaraz sobie zrobię kamienny. Te dwa patyki zachowam. Zrobimy sobie normalnie. Mm, Kajlow, Kajlow. Dobra, poczekam. Siekierkę, aż będzie ten. E, kamień to, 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 to. Zrobię od razu kamienny. Żeby drewno nie marnować, bo może się przydać przecież, bo na pewno, no, zawsze się przydaje. Teraz, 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 kop, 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 kop. Wągiel, wągiel. Standardowo. Jeszcze jakiegoś gównianego zombiaka słyszałem. Jakąś sierotę Marysię. On mnie właściwie chyba... <gasps> Żelazo. Eee, tam. Nie będzie aż taki oldschoolowy Minecraft. Na modach, bo, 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 bo przecież dodali tak, że żelazo jest wszędzie właściwie. W każdej jaskini, do jakiej się nie wejdzie, jest żelazo, więc to będzie bardzo proste. Jedynie ciężko będzie znaleźć diamenty i takie tam. Ale najpierw wągiel. Wągiel podstawa. Wągiel podstawa każdego Minecraftera normalnie. Wągiel potrzebny, żeby przetrwać. Dobra. Aż normalnie, kurwa. Spierdzielaj murzynie. Zabiję cię normalnie kajlofem. Won. Won. Pięknie. Chciałem sobie zrobić tylko, tylko chciałem sobie zrobić świeczki. To nie chciał mnie zadziałać. Fuck, fuck, fuck. Dobra, dalej nie wchodzę. Chociaż, dobra, najpierw żelazo. Hmm, hmm, hmm. O dobra, drew, kurde, drewno. Kilów najpierw trzeba. Skobla, skobla. A, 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 żoma, zro, zrobię sobie normalnie ka kajla skobla. Cza, cza, czujesz to? Czu, czujesz czacze? Dobra. No nie to, miał być crafting table. Table, table. Jest crafting, crafting table. Dobra. Patyczki. Patyczki. Siekierki. Siekierki, o Boże. Nie siekierki. Ładnie, pięknie. Siekierki. Wszystko mamy. Jedynie me meczyk, me meczyk trzeba zrobić. Ten mieczyk się zaraz ogarnie. Najpierw trzeba ży żelazo.
Mhm. Tyryryry. Kopu, kopu, kop, kop, kopu, kop, kop. Kopu, kopu, kop, kopu, kopu, kop. Kopu, kopu, kop. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Żelazo, dobra, rzecz, dobra. Kopaj, kopaj, Marian, kopaj. Nic mi tu nie je, nie je, jeszcze. Dobra. Nie wiedzieć czemu cały czas mówię dobra, ale dobra. Dobra, no. Pewnie! Nie lubię zaczynać na biomie śnieżnym zimowym. Czy jak to tam nazwać? Hmm, hmm, hmm. Dobra, pozbierałem. Teraz crafting table. Trzeba oszczędzać na świeczkach, także zbieramy. I, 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 i cofka. Tam niech jeden zostanie. Bo się boję. O nie. Nie no. O, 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 żelazo. Mm. Teraz w którą stronę by pójść? W którą tu by pójść? W tamtą pójdę. Może to nie będzie najlepszy pomysł, bo tam jest woda, ale... Może to nie będzie koniec mapy, a jakaś rzeka czy coś, albo pójdę wzdłuż rzeki. W którą stronę nie wiem. W tą, w tą, w tę, w tamtą, w tę, w tamtą, w tamtą, w te <gasps> świnki. Od razu będzie mięso. Będzie mięso! Crafting table, table jest, wszystko jest. Świnia, chodź tu. Dobra. Jest mięsko. Mamy drugi level, yeah! Bitch! Z siekierką robimy rzezi kurczakową. Potem się je pohoduje, jak się poznajduje gdzie indziej. Ty tylko się prosiak nie top. No chodź tu, brzydalu. No.
Hmm, hmm, hmm. Dobra, będzie mięso, będzie, będzie dobrze. Będzie, będzie, będzie bardzo dobrze. Barwnika się od razu weźmie, kwiatkowego, normalnie żółtego. Jazda. Jazda, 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 jazda. Trzcinę, trzczajne, trzciajne. Dobra, czyżby się już zaczynało biom bagienny? Tak. Ale czyżby od razu się kończył? Tak! Ekstra, prze, przekozacko, naprawdę. Super. Super, super. Super, ekstra disco. <gasps> Pierdzielisz, że kopalnia. Nie no, kopalnia. Ja pierdzielę, ale mam farta. Znalazłem kopalnię. To w pierwszych momentach gry normalnie. Herwi, farci. Dobra, pójdziemy sobie tam, ale najpierw. Najpierw, najpierw, najpierw. Gdzie jest słońce? Tam jesteś. Ha. Wypadałoby już coś zbudować, jakiś bunkier, nie? Żeby przetrwać. Ale, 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 dobra, budujemy bunkier. Bunkier. Bunkier musi być z dirta. Gdyż to jest pierwsza noc, a w pierwszej nocy zawsze coś musi być z dirta. Ewentualnie z kobla i z desek. Ale przeważnie z dirta. Kurde, wełna. O, w dupę. Szybko, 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 szybko. Kurde, kobla mam za mało. Dobra. Łupać kobla, łupać kobla. Dobra, piecyk, piecyk, piecyk. Kurde, crafting table. Table! Najpierw. Wait, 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 owca, wait, owca. Już zaraz, moment, chwila. Piecyk, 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 piecyk. Wągiel, wągiel. Wągiel, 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 wągiel. Żelazo, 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 żelazo. Top się, top się, top się, top się, top się, top się. Czyli ile jest tych owiec? Jedna, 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 jedna. Are you fucking kidding me? Jedna. Ale lipa. Jedna. No i co owca? Gdzie masz koleżanki? Czemu jesteś sama? O nie. Chodź się ogolę. Chodź. Gul się. Ile? Tylko jedna wełna. Kpicie sobie ze mnie? Notch, why?
O, w dupę, nie. O dopytki, o dopytki. O nie. Normalnie. Ale nie, no trochę lipa tak. Trochę. Tak tylko trochę. Tak minimalnie, tyci tyci. Nie. <gasps> Creeper! Pójdziemy go zaraz kochać. Sam biedny tak stoi. Łowca, chodź tu. Nie, to nie. Spadaj. Spadaj na drzewo, ej. Obierać banany, ej. Dobra. Teraz będzie już na equipment i będzie, będzie mieczyk będzie. I, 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 dwa mieczyki zrobię, taki kozak jestem. Ma, ma, mamy dwa mieczyki. Nie wiem czemu zawsze mieczyki kładę z tej strony. Dobra, to takie, takie. Nie no, ale owca prze, przesadziła się. Przesadziła się. Jak, jak tak w ogóle można, że nie można, że nie ma. Jak? Czemu? Dobra. Kopu, kopu. Kopu, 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 kopu. Fuck you, owca. Ej, tu zielony kutas zaraz jak mi skoczy, to ja tu normalnie padnę. Czu, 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 czujesz to? Spier papier. Czekaj, starczy mi teraz na drzwi? Starczy, sześć trzeba. Lajtowo, lajtowo. Dobra. Hmm, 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 hmm. To, to, tu mi się, to tu mi się ładnie przetapia. A ja skończę już ten odcinek, bo ponieważ ma już on piętnaście minut około. I, i, i... No. Będą to około piętnastominutowe odcinki, dziesięciominutowe, coś koło tego. W tym przedziale około. No i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do oceniania tego filmu, yy, dawania komentarzy pod nim oraz mm, polecania znajomym mojego kanału. Za co z góry dziękuję i zapraszam już do kolejnego odcinka, który pojawi się niebawem. Cześć!